Widzowie, tak na szybko. Marysia w tym momencie bierze prysznic, więc muszę względnie cicho mówić, raczej nie jakoś turbo cicho, ale ciszej. I generalnie ona myśli, że nagrywamy odcinek z Fortnite'a, podczas którego oprowadzam ją po nowym sezonie, pokazuję jej, co się zmieniło i tak dalej, i tak dalej. Nie wie jeszcze, że jeżeli uda jej się wygrać grę, to dostanie mega, mega, mega mocny kalendarz adwentowy, ale też nie wie, że w tej grze będą widzowie. Po prostu widzowie na stream snajpują, wbijają z nią do gierki i ją trollują. Więc mam nadzieję, że nie domyśli się, że to się uda. Wy zostawiajcie łapeczki w górę, subujcie kanał z dzwonkiem tam na dole. Za chwilę zobaczycie, wiecie, normalny filmik, przywitanie i tak dalej, ale to nie jest normalny filmik, nie? To jest troll, to jest troll. No, więc yy, tak, napiszcie Maria Vlog w komentarzu i lecimy. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, to oczywiście Kuba i dzisiaj jest ze mną
Jacob, jaki Kuba? Jeszcze raz!
Jacob i dzisiaj jest ze mną
Maja vlogerka.
Marysia. I dzisiaj Marysia musi wygrać grę w Fortnite. Na początku wybierzemy sobie skinka, chyba że ci się podoba Bulldog.
Niedoczekanie. Nie. Ja chcę być pieskiem.
To ty szaman jesteś?
Dobra, pokaż. Dobra, to ja chcę być Sabriną.
Chcesz grać tym czymś?
Tak. My espresso, I'm working late.
Yeah. Nie wiem co. Marysia, to ma minusową aurę. Jak to ubierasz, to ludzie cię kasują.
No dobra, to dodaj mi coś, co ma aurę sto pięćdziesiąt.
O. Homer. Nie?
No dobra, zostawmy, zostawmy go.
A nie no, możesz sobie wybrać... A, a patrz. A? To jak ty. <laughs>
No dobrze.
I on ma ogon?
Idźmy go.
On ma ogon i...
I się drapie po tyłku, no super.
<laughs> Nie, ogonem zbierasz itemy normalnie, może je...
Dobra, przecież wiem, że kłamiesz już. Przestań. To nie jest... To odcinek pod tytułem Trolluję Marysię po raz pięćdziesiąty.
To nie jest ten odcinek, w żadnym wypadku. Kupujemy. tysiąc dwieście V-Bucks.
Oh yeah. Kodzikiem J A C O B w sklepie Fortnite.
Let's go! Hashtag reklama, pozdrawiam Michał.
Oh yeah. <laughs>
Dobra, <laughs> no, stosuj teraz. Zrób sobie go, ja zaraz jestem.
Rosie, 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 Rosie.
Jak widzicie, tutaj pisałem z widzami, żeby zapytać ich, czy są gotowi. Rosie. A wiesz, że ja zawsze źle pisałem Rosie?
Jak pisałeś? Bez y?
R, O, S, I, E.
Mm. No, jak to jak to lubi.
Okej. <clears throat> Dalej pisałem do widzów, ale Marysia myślała, że cały czas gadam z ziomkiem. Dobra, lecimy. Gotowa?
No, gotowa. Mogę się kampić w krzaku?
Kochanie, możesz robić co chcesz. Jak wygrasz,
Kupujemy pieska?
to dostaniesz najlepszy kalendarz adwentowy w życiu.
Naprawdę dostanę kalendarz adwentowy?
Jak wygrasz, a nie wygrasz. <laughs>
Czemu mi tak mówisz?
No żartuję, ja ci będę pomagał, ja ci będę pomagał.
Dobra, wait. W ogóle, po pierwsze, myszka za krótko jest.
Fokus. Masz.
O, okej. Dobrze, poczekaj. Co się dzieje? Jak się w to grało?
Czemu ty wyskoczyłaś?
Nie wiem.
Otwórz lotnię, otwórz lotnię.
Jak?
Spacją.
A! Muszę to wygrać. Muszę wygrać kalendarz adwentowy!
I teraz W. W jak najdalej leć.
W!
Uciekaj stąd po prostu.
Skakam. Jak skaczę z tego?
Jak skakasz? No już, jest git, jest git. Podejdź, zniszcz ławeczkę. Dobrze, kroki masz za sobą. Wy, wypij potkę szybko.
Nie. Nie, nie. Jak mam zrobić?
Bierz, bierz tą potkę.
Jak mam zrobić?
On cię bije. G G.
Musimy prze jeszcze prze przetłumaczyć, znaczy przeprowadzić grę wstępną. <laughs> Żartuję.
Tylko...
Nagram mu głosówkę i jestem już, przepraszam, przepraszam, kochanie.
A co się zadziało z Łukaszem?
Bo Łukasz ma jakieś dymy z grafiką i, i, i nie może, no. A wytłumacz się, czemu ostatnio z Bambiczkiem nagrywałeś odcinek?
Ale skąd to wiesz?
Widziałem on YouTube.
Oh hell no.
<laughs>
Kochanie, to nie tak jak myślisz.
Okej.
<laughs> Podłóż ten telefon! No, ja nagram głosówkę Łukaszowi.
Dobra. E, chodzisz w W S A D, masz?
To wiem.
Dobra, super.
Czemu on mnie bije?
Nie wiem, czemu on cię bije.
Sobiku. Sami wyskoczymy, tak?
Nie, spacja i W, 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 W! Jazda! Ja ci pomogę, pomogę ci.
Cicho!
Tutaj chwilkę ci pomogę, gdzieś tylko wyląduj w bezpiecznym miejscu. Widzisz tą wodę?
Dobra, i teraz co robię? Powiedz już mi teraz.
Typie z tobą!
Nie.
Bierz tą skrzynkę. Kilofem ją zniszcz, kilofem.
Jak?
Kilof! Jedynka, jedynka, jedynka. Bierz, Marysiu, Marysiu, on już wylądował. Bierz pompę, bierz pompę. E, E.
No. E.
I w celu B, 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 B!
B, B, B.
B! Myszka, jeszcze raz. Brawo.
Wow! Let's go!
Jesteś gołtem.
Jak to się zadziało? Jak to się stało? Jak ja to zrobiłam?
Jesteś gołtem.
Zabiła kogoś. No ja też zginąłem. Pozdro.
Zestresowałam się.
Ja też się stresowałem.
Jedynka.
I to ci daje manę.
Co to jest?
Mana to jest taka siła mentalna w tej grze. Podnoś to. Bij to. Dobrze. Widzisz? Dało ci.
No, jeszcze raz.
Bij wszystkie. Kalendarz adwentowy czeka, ty to rozumiesz?
Yeah! Kalendarz adwentowy!
Jedziesz, jedziesz.
Dobra, już? Czemu jestem tak blisko?
Dobra. Y
Dobra. B.
<laughs> Dobra.
Wyrzuciłam to.
Ale wypij potkę.
Jak?
E.
E.
I pijesz. Dobrze.
Dobra, teraz się skupmy. Jak?
Jak wyjdziesz z budynku, nie oknem, a drzwiami, to jest...
No. dwadzieścia cztery osoby zostały. Dobrze.
O kurde. To jest potka po twojej prawej.
No i co muszę zrobić?
Podnieś ją.
Jak?
Tak jak przed chwilą inną. Idź tam. E.
E.
I pij.
A! Nie, muszę się schować.
Schowaj się, schowaj się, no.
Dobra, i jak teraz? Piję? Tak.
Tak, brawo.
Oj, oj, oj.
Wszystko masz, wszystko masz.
Wszystko mam. Dobra, jak będę musiała strzelać, to którym?
No, lewy myszki.
Prawy, lewy.
Tak.
Lewy to ten.
Tak.
Dobra.
Kroki na tobą, kroki.
Nie, nie, gdzie?
Człowiek. Coś się dzieje.
Nie!
Co, coś się dzieje? <laughs> Czekaj, czekaj.
Jezu! Co ja mam robić? Co ja mam robić? No powiedz mi.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale ja nie wiem. A...
Jak ty nie wiesz?
Czekaj, bo on ci czymś jakimś kiślem w ciebie strzeli. <laughs> Ja nie wiem, co to jest.
Jakim kiślem? Gdzie on jest?
Nie wiem. Chłop zniknął.
Nie no.
Biegnij w prawo, żebyś uciekała od niego. Biegnij tam, biegnij tam. Odpalaj ognisko. Dobrze, dobrze. I uważaj na tego gościa, bo on może tu przyjść.
O nie.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Ja też nie. Jak nie wiesz?
Trzeba się pilnować.
Musisz wiedzieć.
No skąd mam wiedzieć? Stój przy tym ognisku, żeby cię leczyło.
Ale czy mnie ognisko? Ej, bez kitu.
No zobacz. No. I pamiętaj, że w namiocie są skarby. Rozwal namiot. I masz szejka.
Ja pi... Co to znaczy?
Tankuj szejka.
Ile osób zostało? czternaście.
Tam masz tyrolkę, wejdź po niej.
Nie.
No czemu?
Bo się boję.
Ale kochanie, musisz się przemieścić.
Nie chcę, no bo patrz, jak dobrze mi idzie, jestem z trzynasta, jak tu przeczekam, to będzie dobrze.
Ale ty na razie nic nie zrobiłaś. Biją cię, biją cię!
Nie! Gdzie? Gdzie? Z której? Z której?
Z góry, z góry, z góry, z góry.
Z której?
No z tej drugiej, biegnij w tą, w tą lukę. Biegnij tu, biegnij tu. Uważaj!
Nie, mysza, nie, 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 nie.
Maryśka, to jest G G, to jest G G. Bierz tą rybę, zjedz ją, szybko ją jedz.
Jak ją mam zjeść?
Ona ma cztery oczy, jedz ją. I teraz spację klikaj, spację klikaj.
O, Jezu!
Dwa razy spacja. Tylko nie w tą stronę, bo zginiesz. W tą drugą. W lewo.
W lewo?
Tam, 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 biegnij.
Gdzie jest lewo?
No tu, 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 tu. Super, uciekaj. Już się skończyła.
Jezu!
<laughs> A masz tak, kalendarz adwentowy, kalendarz adwentowy.
Kalendarz adwentowy szybko, N, N.
Dobra, biegnij.
Kampimy się.
Ale to lepiej gdzieś inaczej się kampić.
To jest nasza strategia.
O kurde, biegnie do ciebie ten ziomal.
O!
Ładuj go.
I co? I jak go ładuję?
Ładuj go. No z tej arki, z tego go ładuj. On jest za tobą, za tobą.
Jak? Jak?
On ci rzuca, czekaj, to jest dobry człowiek. On cię, on cię uleczył.
Czemu? Jak?
No, no patrz, masz więcej H P.
A skąd on wiedział, że jestem bambikiem?
A ja nie wiem, może tak się ruszasz.
No jak to? Gdzie on jest?
No pojechał samochodem sobie.
No przecież ja chcąc, nie chcąc będę się musiała z nim tutaj napieprzać.
Tak, tak. Wejdź na jakiś dach, wejdź na jakiś dach.
Może da mi, może on, on, on może wie, że ja mam kalendarz adwentowy do wygrania.
No na pewno.
Idzie tu ktoś.
To jest bocik, pogadaj z nim.
No to się dogadamy, bo tak, tak samo mamy skilla.
O. E.
Dobra, nara.
<laughs> Możesz w niego strzelić.
Nie.
Okej. Tylko uważaj, bo w tej grze spadają pączki z nieba.
Dobra, przestań.
Naprawdę.
Przestań.
Okej.
Kłamiesz.
No i dobra, już to nie rozmawiam. Jest top siedem.
O!
O, obróć się, obróć się, obróć się. Tam jest burgerek na tacce, no.
No i co mam zrobić?
E go jesz. Jak przytrzymasz E, to go jesz. No i sobie wszamiesz burgerka. No i Sigma.
Fajnie, cool, Sigma.
Dobra.
Dobra, co teraz?
Do strefy.
Gdzie jest strefa?
Jesteś w niej.
Oh yeah! Mysza, zostało sześć proców, w tym Maria Vlog.
<laughs> Sześć prosów?
No.
<laughs> Jest sześć prosów, dobra. Masz strefę i pączki spadają.
O nie, dobra, co teraz mam robić? No mów co.
No w sumie to chillujesz.
Chilluję, okej. Mysza, coś tutaj... Ja myślę, że to masz ode mnie bekę.
Czemu?
Ja nie wiem, myślę, że jakiś tryb mi zrobiłeś.
Nie!
Poczekaj, którą mam mieć? Tą, co mam, czy tą, co tutaj powinna?
To jest pompa. Coś jedzie do ciebie, coś w ciebie jedzie.
Nie, nie. Gdzie?
Uciekaj.
Gdzie mam uciekać?
Ale weź tą rękę.
Idę do góry.
Ja pierdzielę. Coś trzeba. I użyj tego.
Jak?
Rzuć w ziemię. Tak, no. Tylko nie w tą stronę.
Mhm, to zajebiście mi.
Dobra, żyjesz, żyjesz, żyjesz.
N.
Dobra.
Ucieka, ucieka. A gdzie uciekła?
To pięć. Ja pierdykam.
Typy, typy były po lewej. Musisz się schować na ten dach.
Jak no?
Wskocz.
Nie mogę. O, mogę.
Kucnij, kucnij. Pro player jedzie.
Jak?
Kucnij.
Jak?
Kontrolem.
Jakby to było o- oczywiste.
Kontrolem.
Jak potem mam nie kucać?
Pogłasz psa.
Jak?
No tutaj E.
Pesku.
No i super. <laughs>
O, problemy mogą być.
Jak siedzisz, to tylko odpiszę temu ziomalowi. Tutaj, jak pewnie się domyślacie, ponownie pisałem do widzów wiadomość, żeby skasowali całe lobby, ale niestety stało się to.
Mysza, ty bądź skupiony, bo nie znasz dnia ani godziny. Idzie tam ktoś. Mysza, wstaje.
Pomóż mi!
Idź, idź, idź. Yy, przed siebie.
On tam jest!
Typ jest.
No właśnie.
O kurde.
Co mam zrobić?
Yy, w, w prawo może, do drzwi.
Jak do drzwi?
On tu do ciebie biegnie. Wceluj się, wceluj się, wceluj się.
A jak?
On tu wchodzi, strzelaj!
Strzelałam w niego. Przysięgam, strzeliłam w niego. Coś się popsuło.
O, zginęła. G G.
Jacob zginął.
Zginęła.
Mysza, wie, że to jest ciężkie będzie teraz.
Ale spróbujemy. Cisza, Marysia poszła po coś do picia. Widzowie, <clears throat> chciałem wam o czymś przypomnieć. O Jacob Cupie wejdźcie sobie na stronę, po prostu kliknijcie tutaj, zapiszcie się, bo patrz widzu, pula nagród wynosi dwieście sześć tysięcy siedemset. Są fajne wydarzenia, chowany, turnieje, ogólnie no możecie brać udział, więc bierzcie i zapisujcie się. W opisie link, ja czekam na Marysię i wracamy do sami wiecie czego. Maria Vlog, musisz wygrać! Skup się! Masaż.
Wyrywasz mi włosy. <laughs>
<laughs> Jedziemy!
Wiesz co, jaki ja mam problem? Fryer.
Tu byłaś ostatnia, ale może być, może być.
Fine.
Fine, that's fine, było cool, tak?
Nikt tam nie poleciał.
Nikt tam nie poleciał. W, W, W.
W. Jak wrotniak, Jakub.
<laughs> Okej. Ja się skupiam. No nie, nie tak nisko, jedź tam dalej, jak najdalej. Bardzo dużo ludzi. Niedobrze.
Niedobrze.
Tam na ten port. Widzisz, gdzie on jest?
Ale jak ja mam tam dolecieć? No robię co mogę, no.
Teraz to już jest G G.
No i co teraz?
Schowaj się do tego krzaka może.
Do krzaka mam się schować?
No nie wiem, co masz zrobić. Tam jest człowiek.
I... Dobra, nie widzi mnie.
No teraz ci nie widzi, ale...
I co, możemy tak do końca przesiedzieć?
<laughs>
Dawaj kalendarz adwentowy! Pa, już jest pięćdziesiąt trzy.
Idź, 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 zaufaj mi. Biegnij, biegnij.
Jakieś budowanie jest.
No, bo włączyłaś podłogę.
Nie wiem jak.
Zaraz na podłodze to skończysz, jak tak będziesz dalej grała. Bierz tą pompę.
Przestań!
E. E. I wróć tam po te beczki. Ostatnio już je brałaś. Co teraz zbierasz?
Nie wiem. Jakieś flatę, flafli, flafli.
Na M. Co?
Mana, mana.
<laughs> Tutaj możesz sobie kupić kolegę na tym plusie i on ci będzie pomagał. No ale tam musisz wejść na górę.
A.
<laughs>
Ej, ja się, ja się nie dziwię, że...
Dobra. Typek!
Gdzie?
Tu przed tobą, buduj!
A! Buduj! Czym mam budować? Czym mam budować, jak ja nawet nie... Buduj ci powie. Mysza, ja nie wiem.
To jest ta gra. Kim jesteś? <laughs> Co to było?
Zwycięzcą.
Teraz lecą tu dwie osoby. Musisz z nimi wygrać.
O nie.
Yy, pomyślmy, co robisz. Uciekaj, w prawo, w prawo trochę bardziej.
Uciekam.
Nie, no znowu tak samo beznadziejnie <laughs> zaczynamy, no. Dobra, wybiegaj stąd, wybiegaj.
No jak? No, no patrz teraz, co się będzie działo, no. Mysza, czy ty masz ze mnie bekę?
No bo ja nie wiem.
Ty chyba, nie wiem, nie kupiłeś jednak tego kalendarza, bo ty mi... Albo nie chcesz mi go dać. Nie no, bąblu.
Ale oni tak cię skasują.
Czemu tak mówisz?
No bo zobacz, ile tu jest ludzi.
Ale oni nie wiedzą, że ja tu jestem. Patrz, kucam C T R L i nara.
O kurde, uciekaj jednak, uciekaj, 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 uciekaj.
Jeszcze widziałaś jego skina?
Tak, on jest spocony, <laughs> tak.
Taki jest. <laughs>
On mu cały ekran zasłania. On tu biegnie.
Nie.
Jest od lewej. Wchodzi chyba do krzaka. Czy to jest twój koniec?
Nie no, on nie wie, że ja tu jestem.
Ubierz słuchawki. On tu wbiega.
Nie, no to dawaj go młotkiem rób.
<laughs>
No zrób coś! Jesteś Jacob Fortnite.
Poleciał sobie, dobra.
No przecież on nas zaraz zobaczy i to wróci.
Coś za nami chodzi. Bananek! Masz grej! On cię bije.
No nie, przecież Za- zabił mnie.
On ucieka.
Ale-
A no jest na wyspie, wyspa, wyspa.
Odpalaj ognisko, tylko zbierz drewno.
Czemu tak szybko biegam?
Drewno, z drzewa jest drewno, no, zginiesz, biją cię. Dopal ognisko, bo zgaśnie. Tam, w tamtą stronę, tam ich nie było.
Ja ją gonię.
Kurwa, padłem.
Ty! Kace Maria Vlog. Co jest? Jest taki ziom w lobby.
I jak on się znalazł z nami?
No, po prostu, przypadkowo.
I on kogoś zabił?
Tak, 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 szukaj go, szukaj go.
A on wie, że to ja?
No, no nie, ale wie, że jest Jacob, bo podziękowaliśmy kierowcy busa.
Ja pierdzielę.
On ci może pomóc.
Ona tu jest.
Ja, no ale on nie wie, że to ja. Czekaj, coś mnie strzela.
Tu jest, po prawej. Bo on cię bierze na wędkę, uważaj.
Jezu, jak to?
Uciekaj. Biegnij w niego, biegnij w niego. Marysia, on cię chce.
Jak? Poczekaj, muszę wyłączyć to. A muszę go zastrzelić? Prawym myszki?
Tak, lewym, lewym myszki strzela. Uważaj!
Ja pier...
Przyjadą cię.
Dobra, trudno.
Czekaj, ja będę próbował, że ją... Będę udawał, że ją próbuję przejechać.
Może wsiądź do nich.
Jak?
No strzelaj do nich, co tu się dzieje?
Jezu! Nie, nie, poczekaj, prawy myszki. Aaaa!
Marysia,
Jezu!
Ej, kół, kół nie mam.
rybka była za tobą, możesz ją podnieść.
W dupie mam tą rybkę! Co mam robić? Którym się
Ty po lewej, ty po lewej! No ten, ładuj!
Myszo!
Transportuję jej Donata.
No.
Rzuć ją teraz tu i się obróć w drugą. Dobra, prawie. Jest git, fajnie poleciałaś. Teraz do, jeszcze raz to rób.
Oje, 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 jak?
Tak samo.
Pięć, prawym?
Ale nie, nie w tą stronę, za siebie rzucasz.
No.
No. No rzuć. I pyk. No prawie.
No.
Musisz podskoczyć jeszcze. On cię zbije. Nice.
A! Dobra, poczekaj. On mnie bije?
On cię wyrzucił w kosmos.
On mnie wyrzucił w kosmos.
Tak.
Fajne.
Pamiętaj, że jest Maria Vlog w lobby.
Prawym zbliżam, a lewym strzelam.
Tak. I coś cię goni.
Coś mnie goni.
To się obróć. Nic nie widzę.
Czemu ktoś petardę zrobił?
Ja pierdykam. No wceluj się, wceluj się.
No wceluję się!
Marysia, no musisz, musisz go skasować.
Mysza, no kasuję go.
O, uciekł, uciekł. On się ciebie boi.
To dobrze.
Dobra, biegnij, biegnij do strefy.
Ona strzela.
Myszo. O!
Co się dzieje? Ty latasz, bardzo.
Myszo!
Giniesz!
Co oni mi robią?
Nie, dobra, żyjesz. Nie wiem, ale tutaj ktoś ma z ciebie bekę ewidentnie.
Oni wiedzą, że to ja?
Nie no, niemożliwe, nie mają po czym wiedzieć.
Jedna.
Ja też. Wszyscy są chyba.
Ej, nie, bo
Szóstka jest. Ja, ja tylko padłem. Ja tylko padłem.
Szóstka nas jest?
Po prawej, po prawej, strzela do ciebie.
No gdzie?
Tu! Bij go! Marysia, trafiaj, dobrze. I tam jest kolejny, biją się razem.
Jak ktoś się, ktoś bije do niej.
Nie no, Maryśka. Nice, nice, nice! Kraka ma, ma mało, ma mało. Ale też dostajesz, dostajesz, masz mało H P, masz mało H P.
Jak? No to co mam robić?
Przeładuj to, przeładuj to. Marysia.
Gdzie on jest?
No przed tobą, tam!
Tu, masz, trafiaj.
No to trafiaj go.
Ale to ty grasz, nie ja, ja ci nie będę kalendarza wygrywał.
No dobra! On tu jest.
On tu jest, weź pompę, weź pompę, bierz go. Nice!
Yeah, let's go!
Dobra, bierz, bierz teraz, yy, weź tą potkę, weź tą potkę, szybko.
Poczekaj, strzela, strzela!
To weź tą potkę!
Gdzie?
No, to się niebieskie. Idź do krzaka, e, idź do krzaka.
Jak mam pić ją?
Cztery.
Cztery.
Kochanie, gramy już w tą grę tyle czasu, ty dalej pytasz o to, jak pić potkę.
Ej, dobra, ja tam rzucam splasha, no leci.
Pomagam Marysi, widzowie, dojść do strefy.
No bo ja nie mam takiej podzielności uwagi, muszę słuchać, muszę patrzeć, jeszcze na jakieś mapy, jeszcze mam słuchać siebie. Co ty myślisz, że jestem jakaś multikulti?
Lecisz. Znowu lecisz.
Jak mam, czemu lecę?
Lewy kontrol, puszczasz balon. No nie wiem, przykleili ci balonik.
Jak mam to zrobić? Mysza, no jak mam go puścić? <laughs> Nie śmiej się.
Podskocz i kliknij kontrol.
Podskocz, Jezu, ile rzeczy.
Nice, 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 nice. Za tobą. No, tu, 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 gdzieś za tobą.
Gdzie?
Kroki masz.
Nie, no nie widzę go.
No, nad tobą.
No gdzie? Aaaa!
On cię zabudowywuje! Weź pompę, weź pompę, weź pompę.
O nie! Nie wiem jak!
B.
Nie wiem jak!
<laughs> Uciekaj, uciekaj.
B!
Dobrze. On ci robi pisa, on cię chce sklipować na TikToka.
O nie.
Nie daj się, nie daj się.
Nie, mysza, mysza, mysza. Gdzie wceluje się, gdzie on jest? Aaaa!
To ten, to ten.
Jezu!
Bigo.
Aaa, nie mogę tak szybko mysza ruszać! Mysza, mysza.
Strefa. Biegnij do strefy.
To nie jest śmieszne, to nie jest śmieszne, nie.
Biegnij do strefy. Co ty robisz? Masz.
Nie wiem, co się dzieje! Czemu oni mnie nie zabijają?
Biegnij do strefy.
Nie wiem, gdzie jest strefa.
<laughs>
Którą mam biec? No nakieruj mnie. No i Patrz, i znowu mi to robią.
Balonik masz.
O, widzę. No ale co z tego? Ja to tak mogę, on do mnie, ja do niego, no.
No ale na tym polega ta gra.
Dobra.
Buduję przed tobą, buduję, skolapsuj go. Bigo, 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 bigo.
Jak?
Żeby nie zginęła w strefie też.
Co?
Ten typ tu stoi. Wystarczy go trafiać.
No ale teraz stanął, bo ty tutaj byłeś. Mysza, ja myślę, że to jest jakaś ustawiona gra. Przecież oni by mnie mogli zawieść już dwie sekundy.
Ale oni chyba mają z ciebie bekę. Nice! Fiona!
Let's go!
Dobra, ja się podłożyłem.
Ty, za tobą jest typek. Co on zbudował?
Poczekaj.
Zniszcz mu to. To na niżej mu zniszcz, niżej. Ty spadłaś! O Jezu, żyjesz, ale fart.
O nie.
Rybkę jem, jedną.
Rotuje, ona rotuje, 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 idzie przez wodę.
Jesteś w top pięć.
No i fajnie.
Kontrol, kontrol, bo on cię wrzuca do strefy balonem.
Nie.
Ja, ja już serduszko zacznę budować, jak będzie kolejna strefa.
Ona nie
Dudzio, weź popnij rybkę i na łeb skocz, tak żebyś wycelował.
Co, co, co ona robi?
Nie, no myszo, pomóż mi!
A cię na wędkę.
Nie, jak mam szybciej biec? Co mam zrobić?
Jest git, stój tu. Zatrzymaj się i zacznij do nich strzelać.
Bij go! Trafiaj! Nice!
Nice! Jezu!
Ej, ty jesteś dobra nawet w tą grę.
Mysza, jestem beznadziejna.
No dobra, samobójkę.
Rzucam jej, mityka jej rzucam.
Nie w tą stronę, widzisz, że nie w tą stronę, tu, tu się zwęża.
Jak to?
Tu, teraz. Kolejny ziomal.
A, Co ja robię?
Nice! Nice! Ej, co ty robisz?
Co ja robię?
Ej, Brawo, tu nie ma strefy.
ja nie wiem!
Nie!
Nie!
Weź alakier umrzyj, alakier.
Skocz na łeb teraz, no skocz na łeb.
Koło niej się wy- wywaliłem.
Jesteś top dwa, jesteś top dwa, czekaj, on coś buduje.
Nie, co mi buduje?
O, on coś dla ciebie buduje.
Boże, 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 poczekaj. Jak mam go jeść, tak? Dobra.
I w tym momencie musiałem napisać widzom, żeby nie oddawali Marysi wina.
Co mam teraz kliknąć? Ty się skupiaj, a nie piszesz na telefonie.
Przepraszam, Przepraszam.
Szybko, bo strefa.
Do strefy. Biegnij.
Strefa, gdzie mam biec?
Zniszcz to. I biegnij przed siebie. Dobrze.
Płynę.
No nie, no ona pływa, no.
Ja czuję, że ja gram z widzami po prostu. Że ty ich ustawiłeś.
Nie, nie da się tak zrobić. Serce ci wybudował.
Słodki mycho, ale ja muszę cię zabić. Bo ja mam kalendarz adwentowy do wygrania.
E, bo ona jest tu! Nie.
I teraz mam być w tym małym okręgu?
On cię bije. O kurde, tak. Masz mało H P.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nad tobą, wypij potkę, wypij potkę, pij ją.
Zrobił.
Tak budują.
No, no, no.
O, o, i tak trzymaj, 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 trzymaj.
Trzymaj.
On cię zabudował. Jesteś w jego boksie. <laughs> Niszcz to.
No i
V, niszcz to, niszcz to. Jesteś w strefie, wyjdź!
A! Nie! Tak, no
Umrzesz w strefie.
Bąblu.
S? O, małpa!
On wiedział, że to ja. Ale top dwa też się liczy, to znaczy, że mi bardzo dobrze poszło. Jeszcze wygrał K C Maria Vlog, to tak jakbym ja wygrała.
Ale właśnie przegrałaś swoją szansę na wygranie kalendarza.
No nie mów tak mi.
Naprawdę.
Nie mów tak mi.
Naprawdę.
No proszę cię, nie mów tak mi.
Kończymy, czy chcesz jeszcze próbować?
A zdążymy?
Chyba, chyba nie, chyba po kalendarzu.
Nie no, nie mów tak, naprawdę?
Ci ludzie wszyscy.
Byli podstawieni. No ja wiedziałam, bo ja to mówiłam już w trakcie. To czemu mnie zabili, jak byli podstawieni?
Bo ja do nich pisałem w trakcie, żeby ci nie dali wygrać.
Czemu?
No bo musiałeś, musi przegrać.
Czemu tak?
Żebyś nie wygrała kalendarza.
Aha, no nie! Widzicie, jak mi dobrze szło?
Dobrze to ci szło uciekanie, jak, le, jak leciałaś z busa, to nie dało się ciebie dogonić.
Dobra, ale wiesz co, ja uwierzyłam, że serio mi wychodzi. Jeszcze ty się darłeś nad uchem. Mega dobra jesteś! A ja, o tak! <laughs> Przegrałam nawet jak miałam przejść u swoich. <laughs> Ale dobrze mi szło. Przysięgam. Dobrze to rozegrałeś, bo przez sekundę to uwierzyłam.
Ja widziałem po tobie, jak się tam podjarałaś, jak go zlaserowałaś.
Ale to dla mnie było dziwne, że nie ten, że nie, wiesz co.
Że nie wiem co, ale wy widzowie napiszcie w komentarzu kalendarz adwentowy, dwa tysiące takich komentarzy i Marysia go dostanie, zobaczcie na Insta. Pa, pa!
Widzu, zostaw, błagam cię, łapkę w górę, zostaw, zostaw, zostaw dla mnie.